Witam w mojej kuchni w Turynie. Jestem Ewa. Jeżeli szukacie prostego przepisu na łososia, zapraszam na ten filmik. Pokażę Wam, jak w bardzo prosty sposób przygotowuję filety z łososia na maśle z cytryną. Tak przygotowany łosoś jest bardzo soczysty i smakuje rewelacyjnie. Zapraszam na ten krótki filmik. Jeżeli spodobał się Wam ten przepis na pysznego łososia, zachęcam do pozostawiania lajków i do subskrybowania mojego kanału. Zapraszam na następne przepisy. Ciao, ciao!